Witajcie, zapraszam, zapraszam na racuszki, racuszki po zamojsku. Można je jeść z konfiturą z wiśni, można je pić z zupą owocową, jeść z, <laughs> popijając zupą owocową. Króciutki przepis. Wszystkie składniki, bardzo proste, podstawowe, powinny być w temperaturze pokojowej. To przy cieście drożdżowym jest podstawa, że mają być ciepłe, żeby nie obrazić drożdży. Ilość podam później w opisie. Zawsze na początku przygotowuję sobie rozczyn. Drożdże zasypuję niewielką ilością cukru, zalewam ciepłym mlekiem. Ja lubię rozprowadzić te drożdże, przysypać mąką, zostawiam, aż zaczną pracować. A w tym czasie, <clears throat> kiedy rozczyn sobie ładnie nabiera rozmiarów, przygotowuję podstawę. Zwykle robiłam racuchy ręcznie, bo to takie króciutkie kilka minut wyrabiania, ale można je też robić w mikserze. Tak spróbuję zrobić dzisiaj. Składniki, poczynając od jajka i od mokrych, a kończąc na sypkich, składam do mikserka. No i miksuję, aż ciasto wyrobi się, nabierze jednolitej struktury i zaczną się pojawiać bąbelki powietrza. Potem utrzymuję w tej misie, ewentualnie przekładam do jakiegoś wygodniejszego naczynia i odstawiam na pół godziny, czterdzieści pięć minut w ciepłe miejsce do wyrośnięcia ciasta. Smażę na oleju niezbyt duży poziom tego oleju, chociaż niektórzy twierdzą, że im więcej ciasto jest zanurzone, tym jest smaczniejsze. Niemniej w mojej małej ojczyźnie zamojskiej racuchy były daniem postnym, nie zawierały jajka lub tylko jedno jajko w poście i miały być usmażone na jak najmniejszej ilości tłuszczu, żeby były takie lajtowe, takie właśnie postne. Bardziej wypasiona wersja to po prostu mniej mleka, więcej jajek. No i właśnie głęboki tłuszcz do smażenia. Ale dzisiaj trzymajmy się tej postnej wersji, czyli jedno jajeczko i tak jak mówię, wszystkie ciepłe składniki. O, już zaczyna się ciasto ładnie formować.
Dodaję rodzynki, ale można równie dobrze dodać jabłka lub zostawić bez nadzienia, bo na końcu można jeść z powidłami. W wersji postnej był do tego wywar z suszonych owoców. Tak jeszcze robiła moja babcia. Wywar z suszonych jabłek, gruszek, śliwek i do tego racuchy, ewentualnie lemieszka. I to było takie postne danie na piątek. Ciasto już przełożone, ładnie sobie tam rośnie pod przykryciem. O, właśnie widać, jak podwoiło swoją objętość i zaczynamy smażenie. Mam taką fajną patelnię żeliwną. Bardzo jest ciężka, ale lubię na niej dusić, dusić w niej mięso, ewentualnie właśnie te racuszki. Bardzo się do tego nadaje. I to, że mają taki nieforemny kształt, bo formowane są łyżeczką, moim zdaniem nadaje im, nadaje im charakterystycznego takiego sznytu. Pięknie się na złoto podrumieniły. Z tych składników, które podaję, wychodzi około dwudziestu czterech do dwudziestu sześciu racuszków. Można je swobodnie schrupać w ciągu <laughs> jednego dnia, ale to już kwestia apetytu i upodobania do takich wypieków i dań. Zapraszam i zachęcam do racuszków po zamojsku. Na koniec jeszcze odrobinę cukru albo cukru z wanilią lub same powidła. Smakuje wybornie.